Życie w zgodzie z duszą. Kim naprawdę jesteś? Powrót do wewnętrznej prawdy. Vex King podkreśla, że największym celem naszego życia nie jest tylko sukces, uznanie czy stabilizacja. Najgłębszym powołaniem człowieka jest żyć w zgodzie z duszą. To znaczy być sobą w pełnym, autentycznym wymiarze. Bez masek, bez strachu, bez ciągłego dopasowywania się do oczekiwań innych. To powrót do tego, kim naprawdę jesteś, zanim świat powiedział ci, kim powinieneś być. Wiele osób przez całe życie szuka zewnętrznych odpowiedzi. Co mam robić? Jaki jest mój cel? Dlaczego wciąż czuję pustkę? Tymczasem odpowiedzi te nie znajdują się na zewnątrz, one są w tobie. Twoja dusza mówi do ciebie codziennie, ale mówi cicho. Jej językiem jest intuicja, emocje, wewnętrzne poruszenia. Jeśli jesteś stale rozproszony, zajęty, odłączony, nie słyszysz jej szeptów. Życie w zgodzie z duszą to życie, w którym każde działanie wynika z wewnętrznej prawdy, nie ze strachu czy presji. To decyzje podejmowane z poziomu serca. To wybór ścieżki nie dlatego, że jest popularna, lecz dlatego, że rezonuje z twoim wnętrzem. To mówienie tak temu, co cię ożywia i nie temu, co cię wypala, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. Vex zwraca uwagę, że wielu ludzi żyje według cudzych scenariuszy. Rodzice mówią ci, co jest bezpieczne, społeczeństwo narzuca standardy sukcesu, media kreują obraz idealnego życia. Ale twoja dusza ma własny plan, własny rytm, własny cel. I nie musisz mieć na niego zgody świata. Wystarczy, że sam go zaakceptujesz. Życie w zgodzie z duszą zaczyna się od głębokiego poznania siebie. Kim jesteś, gdy nikt nie patrzy? Co daje ci radość, nawet gdy nikt cię nie chwali? Jakie marzenia odłożyłeś na bok, bo ktoś uznał je za nierealne? Vex zachęca, by wrócić do tych momentów, gdy czułeś się naprawdę sobą. Często są to wspomnienia z dzieciństwa, spontaniczne pasje, zapomniane pragnienia. Twoja dusza nie domaga się perfekcji, ona domaga się autentyczności. Gdy żyjesz nie w zgodzie z nią, pojawiają się objawy. Chroniczne zmęczenie, pustka, drażliwość, poczucie utknięcia. To nie znaczy, że coś z tobą nie tak, to tylko znak, że oddaliłeś się od swojego centrum. Aby wrócić do siebie, warto zadawać codziennie proste pytania. Czy to, co robię, naprawdę mnie wyraża? Czy jestem wierny sobie w tym momencie? Czy decyzje, które podejmuję, wypływają z lęku czy z miłości? Vex przypomina, że nie ma jednej uniwersalnej ścieżki duszy. Dla jednych będzie to twórczość, dla innych pomaganie, dla jeszcze innych cisza i prostota.
Ważne jest, by nie porównywać swojej drogi do cudzej. Twoja ścieżka jest unikalna i nie musi być widowiskowa, by była wartościowa. Ważnym elementem życia w zgodzie z duszą jest również odwaga. Odwaga, by iść pod prąd, odwaga, by być nielubianym, odwaga, by powiedzieć: to nie dla mnie, nawet jeśli wszyscy dookoła uważają, że ty powinieneś. Dusza nigdy nie prowadzi cię na skróty, ale zawsze prowadzi cię prawdziwie. Zaufaj, że kiedy jesteś sobą, przyciągasz ludzi, sytuacje i okoliczności, które są z tobą zgodne. Nie musisz już grać roli, nie musisz udowadniać swojej wartości, nie musisz spełniać oczekiwań. Wystarczy, że jesteś obecny, uczciwy wobec siebie i gotowy iść za tym, co czujesz. Vex pisze. Twoja dusza zna drogę. Twój umysł musi się jej nauczyć ufać. I to właśnie jest esencja uczenia się zaufania do wewnętrznego głosu. Krok po kroku, decyzja po decyzji, wybierając nie to, co łatwe, ale to, co prawdziwe. Głos serca, jak rozpoznać, co mówi twoja dusza. Rozpoznanie głosu duszy to jedno z najważniejszych zadań duchowej ścieżki. Vex King przekonuje, że każdy z nas posiada wewnętrzny system prowadzenia inteligencję serca, która mówi cicho, ale niezwykle prawdziwie. Problem polega na tym, że w hałasie codzienności i natłoku zewnętrznych bodźców głos duszy często ginie pod presją logiki, lęku lub oczekiwań. Jak więc nauczyć się słuchać tego głosu? Zacznij od rozróżnienia. Głos duszy to nie myśli, to uczucia. To nie zdania, które powtarza twój umysł, ale wewnętrzne poruszenie, które pojawia się, zanim zaczniesz analizować. To subtelna ekscytacja, poczucie spokoju, czasem delikatne napięcie, ale nie strach. To wrażenie, to jest moje, to mnie woła. Dusza mówi do ciebie przez emocje, przez ciało, przez synchronię, przez sny. Vex radzi, by codziennie poświęcać chwilę na ciszę. Nie na szukanie odpowiedzi, ale na bycie. W ciszy przestajesz udawać, że wszystko masz pod kontrolą. Odpadają maski. Zostajesz tylko ty i twój wewnętrzny głos. To w takich momentach czujesz, co cię przyciąga, co cię wyczerpuje, co cię woła, a co cię zatrzymuje. To intuicja, a nie logika, prowadzi cię najbliżej prawdy. Jednym z najlepszych sposobów na usłyszenie duszy jest pytanie, co sprawia, że czuję się żywy? Może to spacer w lesie, może pisanie, może rozmowy z ludźmi, może tworzenie. Twoja dusza wyraża się przez radość, twórczość, obecność. To, co cię ożywia, to znak, że jesteś blisko siebie, ale często, zanim usłyszysz głos duszy, słyszysz najpierw swój cień, głosy wątpliwości, krytyka wewnętrznego, strach przed oceną. Nie ignoruj ich. One też są częścią ciebie, ale nie pozwól im kierować twoim życiem.
One powstały w przeszłości, dusza żyje w teraz. Wex zachęca, by zadać sobie pytanie, czy ta decyzja wypływa z miłości do siebie, czy z potrzeby bycia akceptowanym? Czy to, co robię, jest w zgodzie z moją prawdą, czy z lękiem przed odrzuceniem? Głos duszy nigdy cię nie osądza, nie pogania, nie krzyczy, on zawsze mówi z czułością. Czasem będzie cię prowadził ku trudnym decyzjom, zakończeniu relacji, zmianie kierunku, porzuceniu wygody, ale nigdy nie zrobi tego z przymusu, zawsze z szacunkiem. Nauka słuchania duszy to proces, to praktyka codziennych wyborów, nawet tych najmniejszych. Czy jem to, co mi służy, czy to, co mnie znieczula? Czy spędzam czas z ludźmi, którzy mnie wzmacniają, czy z tymi, którzy mnie wyczerpują? Czy mówię tak z serca, czy z poczucia obowiązku? Życie w zgodzie z duszą zaczyna się właśnie od takich chwil. Od powiedzenia sobie, zasługuję na życie, które mnie karmi. I od odwagi za tym pójść choćby małym krokiem. Wex przypomina, dusza nie potrzebuje od ciebie idealnych decyzji. Potrzebuje twojej obecności. Chce, byś był przy niej, byś się słuchał, byś przestał siebie opuszczać w imię cudzych oczekiwań. Czasem, zanim nauczysz się słuchać duszy, musisz nauczyć się wracać do ciała, oddychać, zatrzymać się, obserwować. Bo ciało jest portalem do duszy. To, co czujesz w brzuchu, w klatce piersiowej, w gardle, to nie przypadek, to sygnały. Dusza nie mówi językiem analizy, tylko językiem czucia. Na koniec Wex przypomina, jeśli nie jesteś wierny sobie, twoja dusza będzie cierpieć w ciszy. Dlatego największym darem, jaki możesz sobie dać, jest wybór prawdy. Własnej, nawet jeśli nieidealnej, nawet jeśli trudnej, bo tylko wtedy możesz naprawdę zacząć żyć, a nie tylko funkcjonować. Odwaga bycia sobą, duchowa wolność i codzienne decyzje. Życie w zgodzie z duszą wymaga odwagi. Odwagi, by być sobą, nawet gdy świat oczekuje, że będziesz kimś innym. Vex King przypomina, że nie ma nic bardziej wyzwalającego niż autentyczność, ale też nic bardziej wymagającego. Bo prawdziwe życie, oparte na własnych wartościach i wewnętrznym kompasie, często oznacza pójście pod prąd. Nie chodzi tu o bunt dla samego buntu. Chodzi o wybór lojalności wobec siebie, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. To decyzja, by nie zdradzać swojej duszy nawet w imię spokoju, akceptacji czy wygody. Bo każda taka zdrada boli, choćby była niewielka. Każde tak, wypowiedziane wbrew sobie, osłabia twoje światło. Odwaga bycia sobą to też gotowość na niepewność. Gdy podążasz za duszą, nie masz gwarancji sukcesu. Nie znasz wszystkich odpowiedzi, czasem idziesz w ciemno.
Ale to właśnie zaufanie w takich momentach buduje największą siłę, siłę duchową. To z niej wyrasta poczucie spójności, wewnętrznego pokoju i życiowej mocy. Wex podkreśla, że każda decyzja to wybór energii. Albo działasz z lęku, albo z miłości. Albo kierujesz się tym, co wypada ci, albo tym, co rezonuje z twoim wnętrzem. I nie musisz od razu zmieniać całego życia. Wystarczy, że zaczniesz od małych kroków. Mówisz nie, gdy czujesz, że ktoś przekracza twoje granice. Przestajesz udawać, że coś cię cieszy, jeśli nie daje ci już radości. Wybierasz ciszę zamiast hałasu, który odciąga cię od siebie. Autentyczność to nie perfekcja. To spójność między tym, co czujesz, myślisz i robisz. To odwaga, by być człowiekiem niedoskonałym, zmiennym, ale prawdziwym. To akceptacja, że nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, ale jesteś gotowy zadawać właściwe pytania. Jednym z najważniejszych aktów duchowej wolności jest przebaczenie sobie. Przebaczenie za to, że kiedyś milczałeś, gdy trzeba było mówić. Za to, że udawałeś, że wszystko jest w porządku, gdy serce krzyczało. Za to, że zapomniałeś o sobie. Dusza nie chce, byś żył w poczuciu winy. Chce, byś wrócił. Teraz do siebie, do prawdy, do drogi. Wex przypomina też o znaczeniu środowiska. Jeśli chcesz żyć w zgodzie z duszą, otaczaj się ludźmi, którzy cię wspierają, nie kontrolują, którzy widzą twoje światło, nawet gdy sam je przygaszasz, którzy nie chcą, byś był kimś innym, tylko sobą. Prawdziwe relacje buduje się na autentyczności, a nie na grze pozorów. A co jeśli stracisz po drodze niektórych ludzi? To część procesu. Dusza rośnie i nie wszyscy pójdą za tobą, ale ci, którzy zostaną, będą prawdziwym odbiciem twojej esencji. Będą częścią życia, które już nie potrzebuje masek. Życie w zgodzie z duszą to także świadome wybory codzienne. To praca, która daje ci sens, nie tylko pieniądze. To relacje, w których możesz oddychać. To przestrzeń, w której twoje ciało i umysł mogą odpocząć. To rytuały, które przypominają ci, kim jesteś: modlitwa, medytacja, sztuka, natura, rozmowy z serca. Na koniec Wex pisze: jesteś tu nie po to, by spełniać cudze oczekiwania. Jesteś tu, by rozświetlić świat swoją obecnością. A to światło zapala się wtedy, gdy przestajesz się ukrywać. Gdy wybierasz życie w zgodzie z duszą dzień po dniu, oddech po oddechu, decyzja po decyzji. Niech twoja odwaga staje się drogą, niech twoja prawda będzie przewodnikiem, a twoje serce domem.